Teraz uruchomię ponownie szybkowar. W szybkowarze, jak wiecie, mam ten oto mięsny bulionik. I ta woda, która tutaj jest, wystarczy po to, żeby zrobić ziemniaczki i warzywa. Zaoszczędziłam tym samym wody. Wrzucę teraz obrane i w miarę pokrojone kartofelki. Te kartofle mogę troszeczkę przysypać solą, co niniejszym czynię. Trochę, niedużo. I teraz tak, wrzucam brokuły. Wrzucam, układam brokuły. Mam nadzieję, że mi się to wszystko zmieści, ale tak jak wcześniej zmieściłam jakoś i marchewkę, zmieściłam jakoś tyle kurczaka, to i mam nadzieję, że i to też wrzucam od brokułów, lubią u mnie w domu, to, to jak zmieściłam kurczaki, to i to wszystko powinnam tu jakoś pomieścić, żeby przykryć, żeby udało mi się to wszystko fajnie przykryć. Od brokuły, trochę marchewki. O, to oczywiście też mogę wszystko jeszcze lekko posolić. A później z tej wody, która jest pod spodem, pod warzywami, zrobię sosik. Oczyszczę trochę czystym papierem brzegi garnka, po to, żeby uszczelka miała dosyć sucho, dosyć miała sucho do, do przylgnięcia w czasie zamykania się, zasiewania. Ludzie kochani, zamykam garnek i myślę, że to już będzie czas, żeby wstawić wszystko. Zamykam i włączam palnik na pełną parę. Za chwileczkę zobaczycie zresztą tutaj również, jak będzie mi ten garnek parował.
No i to, co tam jest w środku, kartofle i ta ilość warzyw, to gdzieś około dziesięciu minut będę musiała to wszystko tam gotować. Od momentu, kiedy pokaże mi się ostatni z tych krążków na rączce, pod tym przyciskiem. Zobaczcie, para już się wydostaje z tego zawora. O, krzywo stoi. Nie ma co. O, zaworek się zamknął. Teraz czekamy, aż się podniesie znów przycisk. Się żółty ukazał. Ukaże się teraz pierwszy pomarańczowy przycisk. Ja już widzę trzeci, wychodzi. Cały czas mam na najwyższym, mm, u mnie na dziesiątce. Już się pokazuje, więc zmniejszam. Najpierw spróbuję na dwójkę. Tak zauważyłam, jeżeli gotuję już coś, y, w tym wkładzie, tak jak tutaj duża ilość jedzenia jest tuż pod przykrywą, to jednak muszę patrzeć, żeby na dwójkę albo na trójkę ustawić, y, mm, ten prąd, bo inaczej za, za mało podaje tego prądu, jest za mała temperatura i zjeżdża mi ten okrąg w dół, chowa się. Zobaczymy, chyba tak będzie ok na tej dwójce. Za dziesięć minut zobaczę, czy już wszystko w środku jest gotowe. No właśnie, teraz minęło, moi drodzy, jedenaście, dwanaście minut. Odsuwam garnek. O, tutaj jest jeszcze za ciepły, więc odsunę go w takie miejsce, gdzie jeszcze nic nie było dzisiaj gotowane, bo musi być lepiej, jak jest zimne miejsce na ten garnek. Odsunęłam go z palnika, wyłączam palnik i teraz powoli będę odparowywać potrawę, przesuwając naturalnie przycisk w stronę otwarcia. Zaraz zobaczycie oczywiście, jak będą znikały obramówki, już to zaczyna się dziać. I teraz posłuchajcie, zrobi taki klik, będzie otwarte. O właśnie. Teraz trochę podnąchamy. O, jak przesuwam na ciepły, to z powrotem szaleje. Muszę zostawić na zimne. No, jestem ciekawa. A wy?
Ot voila! Tak to wygląda. I już widzę, że mogłam namoczyć trochę wcześniej brokuły w wodzie z cytrynką. Byłby ładniejszy kolor, ale z tego rozpędu zapomniałam o tym. Teraz zobaczę widelczykiem, na ile co jest miękkie. No i można było, <clears throat> oczywiście na przykład brokuły są bardzo mięciutkie. Mogłam w międzyczasie otworzyć garnek i dorzucić brokuły pod koniec gotowania. Byłyby bardziej jędrne. Zobaczę marchewkę. Marchewka mięciutka. Kartofle. Kartofle miękkie. Wszystko jest w porządku. Muszę niestety spróbować marcheweczkę. A, gorąca. Zamykam i czekam na domowników. Bardzo długo utrzymuje się temperatura w tym garnku. Teraz się z Wami żegnam i do następnego razu. Cześć, papa!